Dzień drugi przecinek 5 grania w Recent Up. I pewnie teraz się spytacie, czemu dzień drugi przecinek 5? To co, nie jest następny dzień? No, nie, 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 nie ma następnego dnia. Tylko po prostu mi się nudzi i jak mi się nudzi, to czasami będę robił przecinek 5. Okej, zobaczmy. Pierwsza strona mamy wykrzyknik, znak zapytania, znak zapytania. Czyli w skrócie <clears throat> zagramy sobie w. <clears throat> Okej. I pamiętacie, jak to. Ej, tam jest N pozycją. Widzieliście to? Nie, ale to na pewno nie jest easy. Znaczy, nie, to na pewno nie jest Fire in the hole. Na pewno nie. Więc Fire in the hole! Dobra. Flying straight with ship and wave N. Okej. Czyli w skrócie latanie z straight fly z shipem i wave'em. Tylko że mógłbyś dać ship portal, panie, trochę wyżej, nie? Żebyś chociaż jakoś zaczął tego straight flya. Kurczę, bo to jest sekretny way. Ja bym tam nie dał Easy Demon. Może przez tą sekretną way, ale ja bym dał temu. No chociaż Hard Demon. Nie. A propos hard. Nie. To Easy Demon. Medium Demon, no. Stereo Assassins? Co to jest za podróbka Stereo Madness? Znaczy, <clears throat> nic nie powiedziałem. Co to jest za podróbka Stereo Madness z Ohio? Przecież to w ogóle nie jest Stereo Madness. Muzyka w ogóle nie jest ze Stereo Madness, nie? To jest jakiś G-Bob, G-Bob, G-Bob. Nie, G-Bob brzmi inaczej, jest trochę przeklęte, nie? Jezu, co to jest Okajo podróbka chlebie 24. Okej. Przeczytałem to. Zostało stworzone przez 00 00 O kaczka. Dobra. Daję ci lajka tylko dlatego, że masz w nazwie kaczka. Dobra. Stereo Anything. Boję się. Boże, Jezu, Matko Boska.
Wylatujesz. Czy ja serio muszę wylatywać losową? O, jest to sheep. Czy jestem odwrotny sheep? No nie, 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 nie jestem odwrotny sheep, jestem mini sheep. Only good positive vibes. Ja no, to się dzieje. A, zapomniałem, że NA, NA nie, nie ten. Nie, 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 bo. Okej. Clubstep Monster. Zobaczmy, czy będzie Clubstep Monster w Clubstep Monsterze. Znam te triki, znam te triki. Tylko że chyba w Clubstepie trochę było inaczej, nie? Tak troszeczkę, nie? Portal był wyżej, jest! Aha. Ja bym zrobił tego straight flya. I pokażę wam, że zrobię tego straight flya. Proszę. Czekajcie. Witajcie z powrotem w tym levelu. Chcę wam udowodnić, że niektóre straight fly są, nie, niektóre straight fly są w tym levelu możliwe. Ale powracając, czy jest to Hard Demon? Nie, to jest Medium Demon. Czy jest to Medium Demon? Nie. Ponieważ to jest to tylko Clubstep Monsters, dałbym temu Easy Demon. Okej, Extreme Demon. G, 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 G. G, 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 G. A nie, zapomniałem. G, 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 G. Okej, gramy w hakera. Ale jak? Co? To w ogóle nie jest hakerskie. Triple Spikes! <coughs> Tak, no ale jestem chory, nic się nie zmieniło przez to pół dnia. Odkąd mnie widzieliście? Dał chyba sobie radę z Triple Spikesami.
Okej, platformer test. Ja lubię takie testy, jeżeli to będzie długie. Jezu. Jest tu jeszcze War on the Hill! War on the Hill! Fire in the hole! A jak ja mam teraz się... O, tak. Okej. Nieprzewidziany zwrot akcji. O Jezu, Jezu, Jezu. Dobra. Czy jest to Fire in the Hole? Tak. Pierwszy level, któremu dałem lajka. <laughs> Slaughterhouse Wave. A to NA, to nie. Martwy kot. Rozumiem. Ma jednego dislike'a, boję się. Dobrze, że się bałem. Jezu, <laughs> jestem taki głupi. Znaczy, mądry. Czy to jest po prostu hold level? Muszę po prostu coś przytrzymać. Nie, no dobra. Ale czy jest to hard? Nie. Dobra. Auto Abyss. Auto. Okej. Zobaczmy. Okej. Patrzcie, jakim jestem pro playerem! Ho, ho, patrzcie, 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 co ja robię. Patrzcie, patrzcie. O, o, tak blisko, tak blisko jest. O, patrzcie, patrzcie. Patrzcie na te moje ruchy. No, piękne. No, tak, pięknie, jestem pro playerem. No, przecież to jest dla mnie easy. Przecież możecie usłyszeć to. Przecież możecie usłyszeć to tapowanie. Boże, przypadkiem musiałem tego dotknąć. Ale nie, tak na serio to bardzo fajny level. Dajcie mi chwilkę, ja tego przejdę. Okej, widzowie. To Auto Abyss ma jeden, bo w pewnym momencie jakby... No to było lajka. O, już zapomniałem, bo przestało mi się nagrywać. Telefon mi padł i go musiałem podładować. W tym Auto Abyss chodzi o to, że po prostu w pewnym momencie się umiera. Okej. W to grałem, to jest... Okej. Wave Spine by Matyka. Zobaczmy, czy Matyka jest taką matyką. Jezu, i training tacos.
Słyszę te kliknięcia. Zapraszam na pierwsze uroczyste ASMR z Oskiem 99990. Oto ASMR. Koniec ASMR. Ale nie, czy to jest takie, nie, bo to w pewnym momencie się stanie takie tight. Okej, znaczy, nie chcę zostać bana. Ketchup na podłodze! A gdzie w tym ketchup na podłodze? Jednej, które to się kusi. A gdzie w tym ketchup na podłodze? Ja tu w ogóle nie widzę ketchupu na podłodze. A było napisane ketchup. Dislike. O, już dałem temu dislike'a. No tak, zapomniałem, że telefon padł. No dobra. Trudny challenge, ale to jest easy demon. Okej, zobaczmy. Czy trudny challenge jest taki trudny? Takie oski core. Narzeka na triple spikes. A co się... Ej, co? Ja przypadkowo kliknąłem Spiderem, to nawet nie było zamierzone. Jeden. Nie, to nawet nie jest hard. To nie jest hard challenge. Okej, teraz. Dreams. Okej, zobaczmy. Raz mi się śniło Backrooms. I wolę Backroom. Nie, żartuję, nigdy mi się nie śniło Backrooms. Ktoś ma dziwne sny. Mówi to osoba, która też ma dziwne sny. A nie, w sumie to like, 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 like. No, ma dwa lajki teraz. Yeah. To jest easy demon. Okej. Wrr, wrr, wrr. O co chodzi? Wrr. Oto ASMR, część druga. Stopa, ja lubię stopy. Stopa. Koniec ASMR. Nie, ale o co to chodzi?
Co to za shit jakiś? Dobra, wychodzę z tego. <coughs> Dislike'ujemy. O, już trzy osoby razem ze mną dislike'owały. Okej. Orbs and glitches, czyli orby i glitche. Czy ja mogę po prostu przeskoczyć? O! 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 Po prostu nie klikaj ostatniego orba. O Boże, swing challenge. Ej, swing copter. Dawno nie widziałem tego Game'a, czy to jest Demon, nie. Dwa dni dungeonu. Ma 10 dislike'ów, już się boję. Dobrze, że się bałem. Impossible or not? Impossible. Jak? Ale jak? To nie jest nawet platforma, ja nie duszę guzika, poza tym nie. Ja bym temu dał tą rzadkość. Niemożliwy demon Skibidi Toilet Brainrot alpaka babcia w McDonaldzie. Tak, to jest idealna rzadkość. Wymyśliłem na poczekaniu. Okej, level nooba. To jest ostatni level, jaki. Cześć, ludzie. Zostało to stworzone przez ZZZ. Z. Gdzie jest to Z? Zgubiłem. Z, Z, Z. I na, na, na. Jej, okej. Sprawdzamy. Fire in the hole! <coughs> Co z tymi zetami? Co z tymi piłami, że one przyspieszają? Nie chciałem tego widzieć. Co się dzieje? Aha, przy tym wave challenge musiałeś sobie dać checkpoint. Super, super, super.
O, shit, ja nie zaliczyłem tamtego checkpointa. A, shit. Here we go again. Czemu jest? Uj! <laughs> Czy jest to Fire in the Hole? Kind of. Troszeczkę, troszeczkę. Więc tak, to było Recent Up razem z Oskim 9990. Ja robię swój własny level o Backrooms, a teraz się z wami żegnam. Extreme Grandma Demon Skibidi Toilet Babcia McDonald's.